Dzień dobry dziewczyny, mamy dla Was ten model szoperki ze skórki naturalnej. Model ma cztery rączki, krótkie oraz długie. Cena modelu to dwieście dziewięć złotych i już zawiera wysyłkę InPostem, paczkomat lub kurier. Wysyłka za pobraniem kosztuje dwadzieścia złotych, wysyłka za granicę kosztuje trzydzieści pięć złotych. Wymiary modelu podane na ekranie. Model zmieści A cztery, model zmieści laptopa i jeszcze różne rzeczy, które potrzebujecie na co dzień. Model ma czerwoną podszewkę, zapina się na suwak. Mamy dziewczyny ten model w różnych kolorach. Powiem szczerze, że model jest bardzo popularny, więc może zabraknąć kolorów. Dziewczyny, zachęcam zamawiać od razu ten model. Jest on w bardzo dobrej cenie i na pewno zostanie jednym z waszych ulubionych modeli. dwieście dziewięć złotych, torebka ze skóry naturalnej marki Vezze.